Reklama dźwignią handlu, głosi znane powiedzenie. Reklamować się można na wiele sposobów. To, jak wygląda szyld reklamowy, zależy głównie od wyobraźni jego właściciela, bowiem przepisy tylko udają, że cokolwiek regulują. Oczywiście o gustach się nie dyskutuje, ale można porozmawiać.
Szpecą troszeczkę ulice. Tak, takie jest moje zdanie, one powinny zniknąć. Albo być przynajmniej bardziej subtelne takie, delikatne.
Czy pani się podobają?
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej. Przyciągają przede wszystkim nawet, to jest taki no, rzucają się w oko i człowieka naprawdę zachęca do sklepu. I także ja jestem za.
Nie, nie podoba, powinno być. Te bardzo wyzywające są. I przeszkadzają też, widzi pan, są tak usytuowane prostopadle do budynków. Nie, nie są ładne.
Nie są aż tak znowu krzykliwe, także jeszcze są do przyjęcia.
Nie podobają się, totalnie się nie podobają.
No właśnie, a dlaczego?
Powinny zniknąć, no bo jednak znika ten, jak, jak zakrywają ten urok. urok naszym ulicom krakowskim.
To nie ma jednolitego stylu, to jest takie troszeczkę zbyt krzykliwe.
Jednym się podoba, innym przeszkadza. Nam się nie podoba i przeszkadza. Uważamy, że w naszym pięknym mieście panuje niekontrolowany reklamowy miszmasz i bałagan. Na szczęście są też tacy, którzy mają poczucie estetyki na wyższym poziomie. Ale to jednostki. Większość raczy nas tandetnymi szyldami, które ktoś jakoś zatwierdza.
W całym Krakowie, a przede wszystkim w Starym Mieście obowiązują przepisy, które zobowiązują każdego przedsiębiorcę, każdego właściciela sklepu, który chciałby ozdobić swój sklep szyldem, reklamą, musi to uzgodnić z głównym plastykiem miasta i powinien to robić. Niestety większość ludzi tego nie robi. My mamy w pewien sposób związane ręce, z, nie możemy egzekwować tych przepisów. Liczymy na to, że w przyszłości dzięki objęciu miasta parkiem kulturowym, to jest projekt, który w tym momencie znajduje się w Radzie Miasta Krakowa, uda nam się jako pierwszemu miastu w Polsce stworzyć taki system przepisów, który będzie umożliwiał nam egzekwowanie, będziemy to robić niewątpliwie z pełną brutalnością, przepisów, tak aby nasze miasto nie wyglądało jak przedmieścia Szanghaju, jak przedmieścia innych azjatyckich metropolii, tylko żeby rzeczywiście wyglądało tak, jak, jak, jak powinno wyglądać zabytkowe miasto, zabytkowa metropolia w centrum, w centrum Europy.
Brzmi trochę dziwnie, że takie miasto jak Kraków nie ma możliwości wewnętrznych regulacji co do rodzaju, jakości i wyglądu reklam. Na potrzeby odcinka wcielamy się w rolę przyszłych sklepikarzy i udajemy się na wywiad terenowy, by dowiedzieć się, jak inni uzyskali potrzebne pozwolenia.
Zgoda właściciela kamienicy.
No właśnie, bo, bo nie znam, nie wiemy tych procedur. Co trzeba, co trzeba zrobić w ogóle?
Zgoda właściciela i nic więcej.
Wiem na przykład, że na Floriańskiej to wszystko było likwidowane, nie?
Aha, dlaczego?
Że było za, zagracone, no wie pan, nic nie było widać, tylko, tylko same, y, same reklamy sklepów. Więc tak jak mówię, to tylko i wyłącznie u właściciela kamienicy. A potem ewentualnie jak pana odeślę dalej, to pójdzie pan dalej.
No, pozwolenie jest potrzebne tylko od właściciela budynku.
Czyli na przykład jak, to już nie, nieważne jest, czy to jest duże, małe, prawda, jak mi się właściciel zgodzi.
Nie, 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 jakichś tam architektonicznych przepisów nie ma co do tego, więc... Yy, no widzi pan, no to jest samowolka, każdy ma jedno ma większą, druga ma mniejszą, także to jest bez problemu.
No. No.
Jeśli chodzi o Kraków, to wszędzie na wszystkich kamienicach, dzień dobry, zabytkowych trzeba uzgodnić z właścicielem i z konserwatorem, dlatego że każde wbicie gwózdka w, w zewnętrzną fasadę to musi być uzgodnione z konserwatorem.
Aha. Dzień dobry. No właśnie. No.
No, na
A widzi pani.
A nie wolno...
Floriańskiej na pewno jest przepis, że muszą być znormalizowane z kolei reklamy.
Był.
Nie wolno se inną powiesić.
Pani Bożenko, żadne znormalizowane, gwoździa pani nie wolno przybić. Wszyscy robią wolną amerykankę.
No.
Po prostu...
No właśnie, tam mają wszyscy.
No, no a tam są reklamy właśnie, to jak to jest, że to obchodzą to jak?
Tak, nielegalne są, tak nielegalne są.
Tak?
Nie, nie obchodzą, po prostu kiedyś tam przybili yy, po cichu i po prostu są nielegalne. Ale jeżeli właściciel się na panu nie wyrazi zgody, to i tak pan nie przybije nic.
No właśnie.
Właściciel kamienicy wydaje zgodę, konserwator wydaje pozwolenie. Spacerując ulicami Starego Miasta można odnieść wrażenie, że akceptacja szyldów reklamowych odbywa się na bardzo płynnych i dowolnych zasadach. Ktoś tego niby pilnuje, ale efektu estetycznego nie widać. Władze miejskie mają z tym problem, ale brak im narzędzi egzekucyjnych. Od kilku lat obowiązuje rozporządzenie prezydenta regulujące między innymi zasady, formę i rodzaj wywieszanych szyldów, szczególnie umieszczanych na terenie Starego Miasta. Problem jest taki, że prawo nie działa wstecz, więc wszystko, co do tej pory wisi, wisieć może nadal. Szyldy, ulotki, billboardy, zwierzaki, stójkowi to ciągle mało. Inwencja chcących się zareklamować jest nieograniczona. Znaleźli kolejny sposób na oszpecenie naszego miasta. Stare, wysłużone graty, zaparkowane na jezdniach i chodnikach, służą teraz za nośniki reklam. Jak to się robi?
Jeżeli jesteście mieszkańcami, to macie prawo wykupić sobie abonament tanio i stawiać sobie samochód w strefie, w której mieszkacie bez problemu. Tylko dycha za miesiąc.
Ale na chodniku też?
Tak.
W takim miejscu tutaj na ulicy, na przykład na Kamienickiej, normalnie na chodniku przed kamienicą mogę postawić?
Tak, tak. No tak, żebyś zostawił półtora metra chodnika, nie?
Aha.
Na razie nikt się do tego nie przyczepił od, od ponad roku, także...
No właśnie.
Myślę, że nie będzie problemu jakiegoś, tylko no to jest właśnie abonament mieszkańca. Samochód jest uczestnikiem ruchu, może stać. Jeżeli postawiliśmy sobie samą tą reklamę bez, bez samochodu, no to dostaliśmy mandat stówę za wystawienie reklamy.
A no właśnie. A z samochodem?
Nie ma, nie ma problemu.
No właśnie.
No na przykład tutaj na Karmelickiej od piętnastu lat nikt nie dostał pozwolenia na reklamę na chodniku, więc nie dostaniesz.
Ale z samochodem jest.
Bo samochód to jest uczestnik ruchu, więc może sobie stać. Ko- kombinacje tutaj, cokolwiek, żeby zrobić w Krakowie, to
No wiem, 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 ale to normalne, to jest...
trzeba się pogimnastykować.
No dokładnie.
Niewiarygodne. To chyba najtańsza forma reklamy. I wszystko zgodnie z prawem. Udajemy się do Straży Miejskiej.
Jeżeli samochód, który jest żywą reklamą, widać to gołym okiem, ale ma wszelkie badania techniczne, ma O C, ma mm, właściciela, ma tablicę rejestracyjną, do tego wszystkiego jest jeszcze zaparkowany zgodnie z przepisami, patrol Straży Miejskiej nie może podjąć interwencji, nie może ukarać takiego właściciela. Myślę, że jestem właściwie przekonany, że są tutaj luki w polskim prawie i w związku z tym apelowałbym do tych, którzy to prawo ustanawiają, aby takie zapisy zmienić, by dać większe uprawnienia, większe kompetencje właśnie Straży Miejskiej. No i wtedy takie zgłoszenia będą na pewno kończyły się skuteczną interwencją.
No i klapa. Nic się nie da zrobić. Wszystko legalne. Formy samochodowej reklamy przybierają różne formy. Ta przeszła samą siebie. Jak widać, te pojazdy służą wyłącznie jako słupy reklamowe. Dzwonimy po wyjaśnienia.
Chodzi mi o te strzałki na samochodach.
Aha. Te zakazane strzałki.
Tak? Zakazane są?
No nie wolno nam się cały czas awantura to jest.
O ja, no to jak to tak?
No tak to. Oni twierdzą, że to reklama, a my co? Możemy na swoim aucie sobie postawić, co nam się podoba, prawda?
No właśnie, ale to,
To jest wojna o to. Cały czas się toczy. <laughs>
to regulują jakieś przepisy i państwo łamiecie te przepisy?
My uważamy, że nie łamiemy żadnych przepisów, oni twierdzą, że łamiemy. Bo nie jest to reklama na słupie, nie jest to reklama na zasięgniku, nie jest to reklama umocowana na ziemi. To stoi na naszym aucie, a to, co my mamy na aucie, to jest nasza sprawa.
No ale ja jeszcze panią zapytam jeszcze raz o tą stronę, że tak powiem, pla- plastyczno-estetyczną, no.
No wie pan co, no moje zdanie to i tak tutaj jest mało ważne, strona plastyczno-estetyczna Krakowa, bo naprawdę są takie strony plastyczno-estetyczne Krakowa, że można na środku ulicy zwymiotować, tak wyglądają, tak wygląda estetyka Krakowa w niektórych miejscach. Także przy tym na przykład, nie wiem, strzałka na samochodzie jest naprawdę piękna. Więc umówmy się co do estetyki Krakowa w niektórych miejscach.
A tutaj się z panią zgodzimy, bo mamy podobny pogląd na sprawę. Ale państwa strzałki też się do tego dokładają i wcale nie są piękne.
Wszczęliśmy postępowanie. Właściciele no, uważają, że, że wszystko jest lege artis, Że te samochody sobie niby jeżdżą i mogą dowolnie parkować. Nasze zdanie jest inne w tym względzie. My się podpieramy między innymi ustawą o drogach publicznych. To jest jedna kwestia. Druga kodeksem postępowania administracyjnego.
Czy problem tkwi tylko w braku odpowiednich przepisów, czy w nieumiejętnym korzystaniu z obowiązujących? Naszym zdaniem w Krakowie brak jest jasnego i konkretnego pomysłu na załatwienie problemu. Nie tylko zresztą tego, ale to już wiemy od dawna. Koniec odcinka to nie koniec sprawy. Opinie prosimy zamieszczać na internetowym forum programu. Jeśli mają Państwo ciekawą sprawę, bulwersujący problem, którym możemy się zająć, prosimy o kontakt.